Technik budowy jednostek pływających.
Plansza czołowa z napisem „Zawód technik budowy jednostek pływających, film o zawodzie dla młodzieży i dorosłych”, następnie plansza z pytaniem czytanym przez lektora.
Czym się zajmuje technik budowy jednostek pływających?
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszej widoczny z góry akwen wodny, w którym znajdują się statki przemysłowe przy brzegu, na którym stoją żurawie portowe, samochody oraz budynki, hale. Na drugiej widać mężczyznę w ubraniu ochronnym spawającego elementy metalowe w hali, następnie widzimy przybliżenie miejsca spawania elementów. W kolejnym ujęciu widać z góry statki obok siebie na podporach na lądzie. W następnym ujęciu widać konstrukcję metalową na akwenie wodnym, za nią przepływa prom towarowy, w oddali na brzegu widać góry.
Technik budowy jednostek pływających zajmuje się zarówno wykonywaniem prac związanych z budową oraz remontami jednostek pływających, jak i nadzorem nad tego typu pracami. Do jednostek pływających zaliczane są przede wszystkim statki, ale także konstrukcje nawodne i podwodne, takie jak platformy wiertnicze i wydobywcze ropy i gazu oraz stalowe konstrukcje morskich elektrowni wiatrowych.
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszej widać z pozycji wody brzeg z infrastrukturą przemysłową oraz wiatraki, następnie widać brzeg portowy z konstrukcjami i maszynami portowymi. W następnym ujęciu widać z góry statki przemysłowe w porcie. Kolejno widać z góry statek przemysłowy z czerwonym pokładem i białą konstrukcją metalową na wodzie przy brzegu.
Technik budowy jednostek pływających opracowuje dokumentację i nadzoruje montaż kadłubów jednostek pływających. Nadzoruje pod względem technicznym i organizacyjnym oraz analizuje bezpieczeństwo prac takich jak transport wielkogabarytowych fragmentów kadłubów, wodowanie czy remontowanie kadłuba. Zapotrzebowanie na pracowników posiadających kwalifikacje w zawodzie technik budowy jednostek pływających uzależnione jest od regionu.
Grafika przedstawiająca podział Polski na województwa, w następnym ujęciu widać województwo pomorskie w kolorze zielonym, następnie również warmińsko-mazurskie i zachodniopomorskie.
W Polsce poszukuje się ich głównie w województwach pomorskim, zachodniopomorskim oraz warmińsko-mazurskim.
Krótka sekwencja filmowa, na której widać brzeg portowy z infrastrukturą.
Wiele ofert pracy dla specjalistów w tej dziedzinie dotyczy zatrudnienia za granicą, na przykład w Niemczech.
Plansze z tekstem czytanym przez lektora.
Jak zdobyć zawód technik budowy jednostek pływających? Młodzież i dorośli, którzy mają wykształcenie średnie lub średnie branżowe, mogą uzyskać tytuł technika budowy jednostek pływających, uczęszczając na kwalifikacyjne kursy zawodowe w zakresie kwalifikacji T W O kropka zero trzy, wykonywanie i montaż elementów kadłuba jednostek pływających oraz T W O kropka zero pięć, organizacja budowy, remontu i modernizacji kadłuba jednostek pływających.
Prosta grafika ukazująca lekarza w zielonym fartuchu i ze stetoskopem na szyi, przed którym pojawiają się ikonki mózgu, oka i trzech wykrzykników. Na końcu na grafice pojawia się czerwony haczyk oznaczający akceptację.
Przed rozpoczęciem kształcenia lekarz medycyny pracy musi dokonać oceny możliwości pobierania nauki uwzględniającej stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki oraz wystawić zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do placówki lub organizatora kwalifikacyjnego kursu zawodowego przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie.
Plansze z tekstem czytanym przez lektora.
Słuchacze kursu w trakcie nauki przygotowują się do wykonywania zadań zawodowych takich jak wykonywanie obróbki blach i profili hutniczych, prefabrykowanie i montowanie kadłuba jednostek pływających, wykonywanie operacji transportowych w procesie budowy kadłuba jednostek pływających. Nabywają umiejętności potrzebne do przygotowywania kadłuba oraz urządzeń do wodowania oraz wykonywania prac związanych z remontem i modernizacją kadłuba. Słuchacze przygotowują się również do opracowywania w odpowiednich programach komputerowych dokumentacji warsztatowej oraz procesów technologicznych obróbki, prefabrykacji, montażu, remontu i modernizacji konstrukcji kadłubów jednostek pływających. Dowiadują się, jak badać właściwości materiałów stosowanych w budownictwie okrętowym, a także zdobywają umiejętności związane z wykonywaniem i nadzorowaniem prac obejmujących montaż kadłubów, ich wyposażenia oraz remonty kadłubów jednostek pływających, a także analizowanie ewentualnych zagrożeń na każdym etapie budowy, remontu lub modernizacji kadłubów jednostek pływających.
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszej widać osobę w ubraniu ochronnym spawającą elementy metalowe, obok jest osoba pomagająca spawającemu, trzy kolejne ujęcia również przedstawiają osoby spawające w hali.
Wiedza jest istotna, ale równie ważna jest praktyka. Słuchacze kursu mogą zdobywać umiejętności praktyczne między innymi w firmach z branży okrętowej, stoczniach budowy statków morskich i śródlądowych, warsztatach szkolnych, centrach kształcenia ustawicznego, placówkach kształcenia praktycznego i w przedsiębiorstwach kooperujących ze stoczniami.
Plansze z tekstem czytanym przez lektora.
Po ukończeniu kwalifikacyjnego kursu zawodowego absolwenci kursu przystępują do egzaminów zawodowych. Pierwszy to egzamin z kwalifikacji T W O kropka zero trzy, wykonywanie i montaż elementów kadłuba jednostek pływających, który składa się z dwóch części: pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego słuchacz otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikację T W O kropka zero trzy, wykonywanie i montaż elementów kadłuba jednostek pływających. Drugi egzamin z kwalifikacji T W O kropka zero pięć, organizacja budowy, remontu i modernizacji kadłuba jednostek pływających, również składa się z dwóch części: pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego słuchacz otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikację T W O kropka zero pięć, organizacja budowy, remontu i modernizacji kadłuba jednostek pływających. Warunkiem uzyskania dyplomu zawodowego jest zdanie egzaminów ze wszystkich wyodrębnionych w zawodzie kwalifikacji oraz posiadanie właściwego dla danego zawodu poziomu wykształcenia. Kwalifikacje w zawodzie technika budowy jednostek pływających można także uzyskać w trybie tak zwanych eksternistycznych egzaminów zawodowych, do których mogą przystąpić osoby, które co najmniej dwa lata kształciły się lub co najmniej dwa lata pracowały w tym zawodzie. Osoby te, jeśli posiadają wykształcenie średnie lub średnie branżowe, mogą zostać technikami budowy jednostek pływających po zdaniu egzaminów eksternistycznych zawodowych z kwalifikacji T W O kropka zero trzy, wykonywanie i montaż elementów kadłuba jednostek pływających oraz T W O kropka zero pięć, organizacja budowy, remontu i modernizacji kadłuba jednostek pływających.
Klasyfikacja zawodów szkolnictwa branżowego przewiduje również możliwość kształcenia w zawodzie technik budowy jednostek pływających w branżowej szkole drugiego stopnia, na podbudowie branżowej szkoły pierwszego stopnia. Predyspozycje potrzebne na stanowisku technik budowy jednostek pływających.
Krótka sekwencja filmowa przedstawiająca mężczyznę w ubraniu ochronnym z tabletem w ręce patrzącego przed siebie, za nim widać żurawie portowe.
Technik budowy jednostek pływających powinien być osobą cieszącą się dobrym zdrowiem, dużą sprawnością i dobrą kondycją fizyczną.
Planszę z grafiką, o której mówi lektor.
Nie może mieć lęku wysokości. Powinien mieć dobrą koordynację wzrokowo-ruchową. Aby móc dobrze wykonywać obowiązki zawodowe, powinien cechować się spostrzegawczością, dobrą pamięcią i koncentracją uwagi. Do innych istotnych cech należą uzdolnienia techniczne, myślenie logiczne i wyobraźnia przestrzenna. Ponadto powinna to być osoba dokładna, cierpliwa, sumienna. Musi dobrze odnajdować się w pracy w grupie i mieć cechy przywódcze.
Plansza z tekstem czytanym przez lektora.
Miejsca pracy technika budowy jednostek pływających.
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszym ujęciu widać z lotu ptaka budynki przemysłowe w porcie z placem utwardzonym. W następnych czterech ujęciach widać wnętrza hali, w których maszyny spawają metalowe elementy.
Technik budowy jednostek pływających może podejmować pracę zarówno w stoczniach budowy statków morskich i śródlądowych, jak i w stoczniach remontowych. Może również pracować w przedsiębiorstwach kooperujących ze stoczniami i morskich spółkach inżynierskich. Inną ścieżką rozwoju kariery zawodowej mogą być firmy zajmujące się budową i remontami konstrukcji stalowych.
Planszę z tekstem czytanym przez lektora.
Typowymi stanowiskami pracy w tym zawodzie są brygadzista stoczniowy, mistrz budownictwa okrętowego, programista karty wykroju, traser okrętowy, planista remontów. Narzędzia wykorzystywane w pracy technika budowy jednostek pływających.
Krótka sekwencja filmowa przedstawiająca pracę wykonywaną za pomocą szlifierki, następnie widać inne narzędzia i urządzenia, o których mówi lektor.
Technik budowy jednostek pływających w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne narzędzia. Są to między innymi wielkogabarytowe automaty spawalnicze, prasa do kształtowania poszycia kadłuba, przymiar taśmowy, przymiar składany, suwmiarka, przymiar spawalniczy, wskaźniki spawalnicze i malarskie.
Plansze z grafikami, o których mówi lektor.
Do artykułów ochronnych niezbędnych na stanowisku pracy należą rękawice robocze skórzane, kombinezon roboczy, obuwie robocze, okulary ochronne, maseczka przeciwpyłowa, kask ochronny, ochronniki słuchu, zatyczki do uszu.
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszym ujęciu widać cztery osoby w ubraniach ochronnych, idące i rozmawiające wewnątrz hali, w następnym ujęciu widać osoby w sali siedzące przy biurkach, na pierwszym planie mężczyzna na blacie ma laptop. Na następnym ujęciu widać dwie osoby siedzące przy stole z laptopami oraz stojącego mężczyznę.
Technik budowy jednostek pływających może poszerzać swoje kompetencje poprzez udział w kursach, na przykład spawania czy prowadzenia wózka widłowego. Dodatkowo może również uzyskać zawód pokrewny, biorąc udział w kwalifikacyjnych kursach zawodowych z pokrewnych branży, na przykład okrętowej lub mechanicznej. Może również podjąć naukę na uczelni wyższej i studiować, na przykład na kierunku oceanotechnicznym, w tym budowę okrętów lub małych jednostek pływających.
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszym ujęciu widać osobę w ubraniu ochronnym pracującego za pomocą szlifierki na świeżym powietrzu, na pierwszym planie widać konstrukcję metalową. W kolejnym ujęciu widać przestrzeń portową, przemysłową z czekającymi skrzyniami do załadunku na czekające w porcie statki towarowe. W kolejnym ujęciu widać mężczyznę w ubraniu ochronnym stojącego tyłem patrzącego przed siebie w kierunku akwenu wodnego, na drugim brzegu widać wiatraki.
Przedstawiciele zawodu technik budowy jednostek pływających cenią sobie możliwość wykonywania zawodu w różnorodnych warunkach i urozmaicone, niemonotonne zadania zawodowe. Dodatkową zaletą tej profesji jest możliwość poszerzania wiedzy i nabywania nowych umiejętności, na przykład w zakresie technik komputerowych lub stolarskich wykorzystywanych w tej branży.
Krótkie sekwencje filmowe. Na pierwszym ujęciu widać elementy drewniane pokładu, przy których prowadzone są prace remontowe, następnie widać infrastrukturę portową z góry, znajdują się tam żurawie, budynki biurowe, hale, place utwardzone i przestrzeń wodna.
Technicy budowy jednostek pływających są pilnie poszukiwani przez polski przemysł okrętowy i jachtowy. Mają również szerokie możliwości zatrudnienia w krajach Unii Europejskiej.
Plansza z logotypem Funduszy Europejskich. Wiedza, edukacja, rozwój oraz podpisanymi flagami Rzeczypospolitej Polskiej i Unii Europejskiej. Poniżej tekst, materiał został przygotowany w ramach projektu Opracowanie wysokiej jakości multimedialnych informacji zawodoznawczych dla stu czterdziestu jeden zawodów szkolnictwa zawodowego, numer P O W R kropka zero dwa kropka czternaście kropka zero zero myślnik zero zero myślnik tysiąc cztery na dwadzieścia współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój w odpowiedzi na konkurs, przygotowanie i udostępnienie multimedialnych zasobów wspierających proces doradztwa edukacyjno-zawodowego numer P O W R kropka zero dwa kropka czternaście kropka zero zero myślnik I P kropka zero dwa myślnik zero zero myślnik zero zero jeden na dwadzieścia.